Dzień dobry Państwu, pokażę Wam dzisiaj cztery zalety oraz dwie wady tego piękniusiego żółtego kanarka, jakim jest Renault pięć. Jak widać, pogoda daje dzisiaj żabami, czy coś w tym stylu. No i mamy żabę, mamy francuskie auto, wszystko się zgadza. Lecimy. Zacznijmy od zalet. No dla mnie to auto ma styla. No sami zobaczcie na te pionowe reflektory z czarną ramką, na mnogość elementów i naklejek z cyfrą pięć, diamentowe felgi, ładne reflektory i kolejne oznaczenia z piątką. Pod względem designu piątka wypada na szóstkę. Po drugie, to nie Volkswagen i multimedia naprawdę tu dowożą. Cyfrowe zegary są kolorowe, czytelne i w pełni konfigurowalne. A ekran multimedialny z wbudowanymi usługami Google działa naprawdę genialnie i jest prosty w obsłudze. Po trzecie, naprawdę niskie zużycie prądu w mieście, co za tym idzie, bardzo tania eksploatacja. No i wreszcie wrażenia z jazdy. Piątka jest naprawdę szybkim, dynamicznym autem, świetnie się prowadzi, daje vibe takiego gokarcika w zakrętach, no i naprawdę dobrze trzyma się drogi. Auto to daje naprawdę sporo frajdy. Ach, i nie chcę z niego wysiadać, szczerze mówiąc. Czas na wadę i chyba największą jest to, że z tyłu po prostu żadna dorosła osoba się nie zmieści. Ja nie jestem jakimś gigantem, mam metr osiemdziesiąt dwa, osiemdziesiąt trzy wzrostu i nie jestem w stanie tu ani zmieścić nóg, ani kolan. Jak wyprostuję się, na głowę miejsca też nie mam zbyt wiele niestety. Lipa, nawet jak na auto miejskie. No i druga wada, niestety ten samochód jest drogi. Kosztuje dużo, w podstawie ma zaledwie czterdziestokilowatogodzinną baterię z dość powolnym ładowaniem. No, nie jest to mistrz opłacalności. Moje podsumowanie? Uważam, że Renault pięć to naprawdę udana konstrukcja i nie dziwię się, że ten samochód zdobył nagrodę Auta Roku. Jest pełen stylu, jeździ fenomenalnie, naprawdę genialnie wygląda, ma bardzo dużo wad. Okej, no i sami przyznajcie, ten wygląd powala na kolana. Nie jest to auto dla każdego, ale i tak uważam, że jest to bardzo udana konstrukcja.